Witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Xazax, a to jest kanał Tylko StarCraft. I dzisiaj miam, mam wam do pokazania e, pierwszy mecz, znaczy się, e, jeden z pierwszych meczy pierwszego turnieju e, organizowanego wewnątrz klub, wewnątrz klanu Sapphire Cats. Nie wiem, czy to dobrze wymawiam, mam nadzieję, że tak. Jak widzicie, się pięknie ogoliłem. Już teraz nikt mi nie mo- może powiedzieć, że jestem starym dziadkiem. Dobrze, przyspieszmy może to troszeczkę, damy tak, tak. Począteczek bardzo standardowy. E, oczywiście obserwowało nas cała reszta klanu, była ciekawa, jak będzie ten mecz wyglądał. E, ja pierwsze co zrobiłem, oczywiście tutaj posprawdzałem, czy tu żadna probka się nie schowała. Poleciałem od razu na scout, sprawdziłem najpierw sobie Zelnagę, czy tam tak probka nigdzie nie, e, nie, nie czai się ukryta. No i standardowo robiłem walla na Protossa, czego nigdy nie robię, ale dowiedziałem się, że niby w Heart of the Swarm robi się walla na każdego. Dobrze, wolałem turniejowo nie ryzykować i zrobić tego walla. I schowałem S C V tutaj. Bo pomyślałem sobie, a przecież może mnie nie zauważy, może nóż uda mi się tu zrobić raksy po, po kryjomu malutkiej bunkierek, bo tak czasem mi się udaje robić. Nawet na tej mapce, uwierzcie mi, mam takie powtórki, ale mnie wyczaił i swoim zelotem pogonił. Ja sobie sprawdziłem wszystko, zobaczyłem dwa gazy. Zobaczyłem, że jest tylko, jest tylko jeden gate. Tak więc stwierdziłem, nie ma nic innego w drodze. Będzie coś planował tutaj śmierdzącego, coś mi śmierdziało. E, w poprzednim meczu, bo to już wygrywałem jeden zero ogólnie. Tamtego pierwszego meczu nie będę komentował, bo trwał on godzinę i sześć minut. E, I widziałem, że szedł typowo w masę stalkerów, zelotów i, i w, w kolosy. Czyli tutaj myślałem, że też tak pójdzie i w marudery poszłem. Jak najwięcej maruderów. A tutaj, proszę zobaczcie, niespodzianka, co to będzie. Postawił pylonika, pylonika, przepraszam, zobaczcie, to jest nowa skórka chyba. On chyba trochę inaczej wygląda. E, robi Warp Gate. I jest w drodze Stalker, są probki i jest Stargate, proszę państwa. Tak więc będzie mi chciał tutaj orekolować świńsko. Ja już byłem na to przygotowany mniej więcej, wiedziałem, że będzie czegoś takiego próbował. Bo to był drugi mecz. Pierwszy taki typowy mecz makrowy, że tak powiem, mu nie wyszedł. Dobrze, zwolnimy troszeczkę, bo tu zaraz będzie akcja. Mecz, w którym makro szło w sumie. Kurczę, muszę dać sobie busy, bo ten wulkana nawet tutaj mnie drażni.
Gdzie to się daje te busy? Tutaj. I leci atak. Ja to wyczaiłem jakoś mniej więcej tutaj, zaraz chyba to zeskanuję. Minę sobie zrobiłem. Wiedziałem, że mina ma na strzała stalkera. I patrzę, mówię, o kurczę, są stalkery, będzie ich zaraz pewnie tutaj cała masa. Minę zasadziłem. Chciałem tutaj otworzyć, żeby tutaj wszedł i na tą minę, ale pomyślałem sobie, dobra, to... A nie, zrobiłem tak jednak. Dobra, sprawdziłem tymi... Zeskanowałem. Łukasz... Aha, w ogóle nie powiedziałem, kto grał. Xazax versus Łukasz, czyli ja kontra Łukasz. Ym, Terran kontra Protoss. W ogóle zapominam tych podstawowych rzeczy robić. I okej, co robię tutaj? Tureta od razu, bo wiedziałem, że zauważyłem, e, że jest e, Mothership Core. Jak widzicie, jest trzech maruderów, ale co z drugiej strony, jeżeli się nie mylę? Nie, mylę się. Zaczaił się tutaj, ja sobie przesadziłem moją minę tutaj w bardzo fajne miejsce. Tu już miałem jednego tureta, drugiego, a tutaj już jest gotowy, jeżeli się nie mylę. Nie, nie ma nic. A nie, są. Dwa, dwa Oracle. I zobaczcie, jak to wyglądało. Ja już wyczaiłem wcześniej to i przywołałem moje wojska tutaj. Bum, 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 bum. Zamiast atakować, przeskoczył sobie na drugą stronę. Ja moimi marinami go dobiłem, wieżyczka dostrzeliła i Oracle nie ma, ale ja nie mam żadnej armii, się okazuje. A tutaj jest cała masa stalkerów, które mogły jakby teraz już zaatakowały, to by było naprawdę nieciekawie, ale mój tajemny plan zrobienia Cloak Banshee zadziałał. Gdyby nie ta Banshee, miałbym tutaj naprawdę przesrane. Eee, Turret atakuje Mothership Core. Mina już wystrzeliła. Jedyne, co może zrobić, to zniszczyć supply, próbować się tu wedrzeć, ale marudery to są tak naprawdę killery na, na stalkerów, tak więc jeszcze na dodatek tutaj ta Banshee ostrzeliwuje te stalkery, próbują się tutaj we, wedrzeć, dostać, zamiast wejść, spróbować coś zniszczyć więcej, pchają się prawie że na minę i to już na tyle. Na tyle. Gdybym teraz uderzył, to może coś działo, chociaż nie. Miałem tylko jedną Banshee. Miałem już Command Center zbudowany, nawet go nie przebudowałem. Wszyscy zaczęli opuszczać grę, bo zobaczyli sobie, że chyba naprawdę dwa nuby grają. A tutaj nadal się kręci interes, że tak powiem. Jeden Stargate chrono, chrono, chrono boostowany. Ekspansja nawet, widzicie, nawet nie, nie przerabiałem tego. Dobrze, przyspieszmy o sekundkę. Czy coś się będzie działo dodatkowego. U mnie, jak widzicie, Maruderzy, Marines, e, u Łukasza Void Ray. Będzie próbował jeszcze tutaj Void Rayem harasować. Jakby nie wiedział, że mam to już turety. I Zginął jeden stalker z buta, jeden ma od razu tu połowę osłony. E, Cloak na Banshee i to jest w zasadzie pogrzeb. To już w tym momencie jest pogrzeb Łukasza, jakby nie było. Gdybym się od razu teraz zdecydował na tak, bym naprawdę tutaj porządził. Bo tutaj tak naprawdę nic nie ma, nic, nie ma nawet działa. Tutaj jest y, proxy, dwa Stargate'y, nie, jeden, jeden Stargate, trzy pylony do przywoływania jednostek. Nawet jeżeli się nie, jeżeli się nie mylę, to nawet nie może tu przywoływać jednostki. Wycofał się tymi, ty, y, tymi stalkerami. Armii praktycznie nie ma, zaraz zobaczymy, jeżeli się nie mylę, to jest tak, Army Supply, ja mam trzydzieści cztery, on ma szesnaście, tak więc mogłem śmiało już uderzać. Banshee pogoniły za tymi stalkerami, ale pomyślałem sobie, że to jest niepotrzebne, ale co, ja dalej nie widzę tego tutaj, e, tej tutaj pięknej proxy całej e, praktycznie produkcji. Przeskoczyłem sobie na drugą stronę, na ekspansję sobie e, prze-, przeskoczyłem. E, nie Command Centrem, tylko orbitalem. Ciągle zapominam, jak się nazwa, zmieniają nazwy tego. Dobrze, przyspieszmy może troszeczkę szybciej. Em, jak widzicie, Łukasz praktycznie zero produkcji, propka, propka. Nie, wpadł, wpadł tutaj Void Rayami, ale zanim, zanim zdążyłem cokolwiek w ogóle ruszyć armią, już było po zabawie. S C V wycofałem od razu, automatycznie, potem po chwilę z powrotem wróciłem, wyczaiłem to w tutaj i postanowiłem, że rozpieprzyć to wszystko w trzy. Nie będę się wyrażał. Ale troszeczkę się oczywiście zagapiałem, zamiast podlatywać, dalej sprawdzić, co tu jest więcej, udaremnić plany. Niby coś tu się działo, Void Ray, nie, Oracle, zobaczcie jak skończy. Tyle mógł zrobić. Tutaj mój, moja, mój pulpet śmierci na Protossa. Mam kolejny sta-, e, Starport. To jest pierwszy, drugi, tutaj bez żadnego, bez żadnych dodatków. Ciągle się blokowałem, ciągle się blokowałem, musiałem zrzucać te, te supply dropy. Tutaj udaremniony plan, no tutaj praktycznie te budynki były już i tak nieuruchom-, unieruchomione. Kolejna ekspansja Protossa. Protoss ma tutaj w zasadzie żadną obronę. Mogłem tu wbić, nawet teraz niewidzialnymi jednostkami nic bym nie zrobił. Nic, bo tu nawet nie ma opsa, jeżeli się nie mylę. Jest? Nie ma. Nie ma opsa. Tak więc mogłem robić co chciałem, ja no troszeczkę się bałem, to jednak był turniej, nie chciałem ryzykować za bardzo, że ja pójdę tędy, a on w tym czasie zaatakuje moją bazę, bo w poprzedniej grze tak było. Postanowiłem, nie będę z-, y, marnował za bardzo skanów, przelecę sobie Banshee, jak coś wrzucę cloaka, rozwalę. Wydobycie całkiem spoko. Tutaj zabezpieczenie przed turetami. Aha, i tutaj misklik, zamiast, y, zrzucić sobie supply dropa, zrobiłem sobie skana na moje supply'e. Banshee sprawdziły, nie ma tutaj żadnej expy, zapewne będzie tam.
I czekałem już tutaj na medivaki. Jeżeli się nie mylę, tak jest. I przyspieszmy może tą rozgrywkę, zaraz e, tutaj przylecą, jest Siege Tank w drodze, tutaj przylecą Banshee, ale tutaj już obserwer chyba był, jeśli się nie mylę. Cloak i niszczymy tą całą imprezę. Najpierw e, kanon, potem pylonik, obserwer mnie tu zauważył, stalkery zaczęły mnie wyniszczać. W pierwszej chwili myślałem, że mnie nie, nie, nie zobaczą albo że... Ale potem stwierdziłem, ucieknę sobie nią, jeszcze się przyda ta Banshee, ale nie ma tutaj nic groźnego. Zauważyłem Immortale, Immortal jeden, e, trzy, sześć stalkerów, pięć zelotów, dwa, e, dwie, dwie sentry i działko. Tak więc pomyślałem sobie, moja armia tutaj przecież to zmiecie z powierzchni ziemi w trymigi. W trymigu, czy jak to się mówi, nie wiem, mi się mylą pojęcia. Tak jak mi się mylą nazwy. Okej, no i zaraz dojdzie do wielkiego finału. Armia się ustawia. Nie wiedziałem, czy ich rozstawić, czy nie, ale wiedziałem, że nie będzie żadnych tutaj za bardzo e, komplikacji. Tak więc od razu na pierwszy strzał sentry poszły, żeby nie rzucał mi force fieldami. Potem od razu działko, żeby nie wykrywało, e, żeby nie wykrywało mojej Banshee. Banshee sobie ostrzeliwuje. E, tutaj force field rzucony w bardzo głupim miejscu, a, a ja potem po chwili bardzo głupio się wepchnąłem, zaraz się wycofałem. Nic w sumie nie straciłem poważnego. Medivaki ciągle leczą i zajmuję się po kolei. Jeżeli on się cofa, to ja sobie po prostu będę po kolei to wykańczał. Nie będę go ganiał. Moja armia cały czas dochodzi, ciągle jest w produkcji, chociaż akurat w tym momencie Stimpack, kolejny Maruder, czterech Marines, a u Łukasza Zelot jakiś. Ja mam jeden jeden tutaj, tutaj jest zero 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 na wszystkim. Nie wiem, po co te force fieldy w tym, w tym momencie teraz, skoro mnie tutaj nie było, nawet na rampie, na rampę nie próbowałem się wedrzeć. Cały czas w drodze armia i szykujemy się do ostatniego starcia, podejrzewam, tej, tej rozgrywki. Tak więc chciałem sprawdzić, co tam jest. Wyskoczyłem, mogłem zrobić w sumie skana. Ładnie tutaj maruderzy ściągają wszystko. Stalker nie pozostało nic, tylko odwrót. Jeżeli by się wycofał tutaj, mógłby coś jeszcze powalczyć. Jeżeli by postawił jakieś kanony, walczył na tej rampie, mógłby coś powalczyć, mógłby force fieldami się oddzielać. Okej, G G, koniec. Tak więc W tym momencie przeszłem dalej. Mój kolejny mecz będzie z Creedem bądź z użytkownikiem Bella. Nie wiem, kto jak gra, nie wiem, jak będzie. Tutaj, no powiedzmy sobie szczerze, no gra jest na niskim poziomie. I tak samo ja, bo naprawdę tutaj lamiłem, i tak samo e, Łukasz. Poziom srebra, jeżeli się nie mylę. Tak więc dzięki wam wielkie, to by było na tyle. E, postaram się jak najwięcej z tego turnieju powtórek skomentować. Niektóre wyjdą mi gorzej, tak jak na przykład ta dzisiaj, niektóre może mi wyjdą lepiej. Mimo wszystko czekam na konstruktywną krytykę. Cieszę się, że tego obejrzeliście. Dzięki wam wielkie, na razie.